Dobra. Kurde, napastują mnie tu ludzie. Teraz Szczypiorek dzwoniła. Dobra. To lecimy dalej. Tak, no i tutaj co? O kurde, czekoladki, czekoladki. Zabij je, Lara, proszę cię. Ta, znaczy je. To jest on, jeden. No patrz, tu kolejne czekolady, no nie wierzę. Normalnie kurde bombonierka. <laughs> Dobra, zabij, zabij, proszę cię. No, śmieszne te rzeczy mi z nosa wystają. Najmniej giluny. No zabij, co ty przestajesz strzelać dziwnie. Dobra, kolejna apteczka. Dobra, zapisujemy. No i lecimy na spotkanie z bossem. Nie no, z bossem normalnie powiem. To jest mój ulubiony boss ze wszystkich, bo ja ogólnie uwielbiam pioruny i burze, także wiecie. Dobra. Musimy trochę bliżej podejść. Chodź tu, misiu. Nie jest on trudny, on jest właściwie nawet bardzo łatwy, muszę powiedzieć. Tylko że cały czas tylko trzeba skakać. Dobra, zapisik. Co nie oznacza, że nie będę zapisywał i pewnie zginę więcej niż raz, nie? <laughs> Ale wiecie, to już jest tylko dzięki mojemu... O, Uzi jeszcze trochę mam. Zielenia! Zieleń, on nie zaczął mnie, cholernik jeden. Nie, nie! O, no wiedziałem, że zginę. I jump! I śmierć w ciemnościach. No właśnie. Dobra, mówiłem, że zginę. Zieleniak, chodź tu, misiu. No patrzcie, zatknął mnie z takiej odległości, no. Chamstwo. On się dziwnie tak rozpada. Kurde, jak to było? On znowu czary mary w dziurce robi, no. Kurde. Zabij. Kill. Zapisik. No, patrzcie. Złośliwość. Fajnie po Larze tak prąd lata, nie? No. No żmijol głupi. Właściwie czemu na niego używam tego? Zwykłych tych. Podejdę bliżej i użyję shotguna, ale bym wpadł, kurde. No, Lara, co ty robisz? Zaraz wracam. Dobra, znowu jestem. Znowu moja mama. No, ty do cholery, no. Złośliwa Lara, no.
Muszę użyć znowu jakiejś mocniejszej broni. Dobra, MP5 niech będzie. Przyszłość odtwarzacze MP5. To będzie MP5. Się zdaje, czy MP5. No gin, choleryku. Właśnie ciekaw jestem, czy będzie MP5 ogólnie jako, wiecie, odtwarzacz, bo jest MP4, było MP3. Może MP5 będzie, tylko czy będzie się charakteryzowało co? Muzyką w 3D? <laughs> Nie, nie może być muzyka w 3D. No, złośliwa, no. Flądra. No, flądra, no. No, kurczę, no. Dobra. Lara, zabij. Proszę, tak? Dobra, mam czas na zapis. Zaraz się wkurzę, no. No, Lara, no, co ty robisz? Kurde, ile ta walka trwa, to jest dziwne. Nie pamiętam, <gasps> jakby mi kiedyś tyle zajęła, no. Zaraz wracam. Dobra, znowu jestem. Po raz nie wiem, który z kolei mi przeszkadzają ludzie. Zaraz się wkurzę. Dobra. Lara, proszę cię zniszcz to dziadzistwo. Dobra, wiecie co, ja się nie będę chyba bawił. Normalnie użyję bazuki i cześć. Dobra, znowu moja mama. Już się z nią teraz porządnie pokłóciłem. Dobra, <laughs> nieważne. Dobra, lecimy. No, patrzcie, no. No nie, ja pieprzę, no. Nie wytrzymam zaraz. Zaraz zabij, proszę. Nie, ja się zaraz powieszę, naprawdę. <sighs> Dobra, bazuka i naprawdę się już nie cackam. No. Dobra. Biorę apteczki. Już wiecie co, nie będę się uzdrawiał, bo zaraz koniec planszy. Ale apteczki warto mieć zawsze.
Bierzemy ten. Koniec planszy. Zakończyliśmy planszę Temple of Puna. Zajęło to tam 12 minut 6 sekund. Zabraliśmy... Żadnego z tego to nie zabrałem. Wzięliśmy 12 istot. Użyliśmy 508 naboi. Trafiliśmy 485 razy. Użyliśmy 2,5 apteczki. Przeszliśmy 902 metry. Dobrze. No i co? Została nam Antarktyda. Lecimy. Tak, ale to już jest następny level, który dokończę następnym razem. Także tak, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Zachęcam do komentowania i oceniania. Szczególnie do komentowania. Proszę Was, naprawdę komentujcie, bo mam centralnie w dupie, jeżeli ktoś da łapkę w górę, a nie skomentuje. I mnie to tylko drażni. Dobrze, no to co? W sensie mam to w dupie oczywiście, że wiecie, takie docenienie, bo dla mnie docenieniem jest komentarz, a nie łapka w górę. No ale dobra. Dzięki za oglądanie i cześć!